Wstał kolejny piękny dzień. Jak co dzień budzę się w łóżku z dziewicą. A nie, jednak nie jest już dziewicą. Zapomniałem o wczorajszej nocy. Było ciekawie, ale czas najwyższy pozbyć się niepotrzebnego balastu i wyprosić dziewczynę z rezydencji. Oczywiście nie można zapomnieć o wynagrodzeniu finansowym za wykonane usługi, po czym delikatnie dać jej do zrozumienia, że powinna już iść. Poranną toaletę zaczynam od mycia zębów. Ale co tutaj robi zwykła szczoteczka? Hmm, nieważne, jestem jeszcze zaspany. Może mam zwidy. O, teraz zdecydowanie lepiej. No całkiem przyzwoita elektryczna jednorazówka mi się dzisiaj trafiła. Ale nadal coś tu jednak nie pasuje. Teraz zdecydowanie lepiej. Hmm, jeszcze włosy mogę ułożyć. Cholera, znów zabrakło papieru. Co za szkoda. Ale nie ma co się martwić na zapas. Na pewno w portfelu znajdą się jakieś niskie nominały, które będą mogły go spokojnie zastąpić. Ewentualne koszty potrącę z premii mojej służby. Tak jak mówiłem i po krzyku. Gdy już skończę poranną toaletę, zawsze sprawdzam swój telefon. Ach, kolejny telefon nie chce się odblokować za pierwszym razem. Teraz jest już do wyrzucenia. Na szczęście nic straconego. Kolejny iPhone'ik już na mnie czeka. Co to ma być? Zwykła kawa dla osób ubogich? Pff. Chciałem dzisiaj wypić azjatycką kawę luwak, która jako jedyna spełnia moje wymagania, bo filiżanka kosztuje sto złotych. Znowu cała giełda leci na łeb. Bitcoin testuje granicę dziesięć tysięcy dolarów. No ciekawe, czy się przebiją. Cholera! Właśnie dlatego używam komputera do pięciu tysięcy, żeby nie być za bardzo stratnym w takie dni jak dziś. Pora się w końcu ubrać, żeby gdzieś dzisiaj wyjść, bo przecież trzeba wyglądać lepiej od innych. Nie no, znowu pomyliłem garderoby. Tutaj przecież trzymam ubrania tylko na wtorek. A z kolei w tej, skoro nie ma nigdzie wieszaka, są najprawdopodobniej rzeczy dla kota. Mam nadzieję, że to jest ta. A nie, w tej to jeszcze nawet nigdy nie byłem. W końcu jestem we właściwej. Będę chyba musiał zrobić mapę tej rezydencji. Jak strasznie irytują mnie ludzie, którzy nie wiedzą, skąd wziąć pieniądze. To przecież chyba logiczne, że z bankomatu. Ewentualnie mógłbym pojechać do banku, ale jednak Szwajcaria jest za daleko. Co ja robię? Przecież nie podniosę go, bo jeszcze wyjdę na osobę ubogą. Przecież mam jeszcze jeden w kieszeni.